Witajcie, mam dla was kilka nowych informacji. Po pierwsze, to będzie wiadomość dla ludzi, którzy myślą, że jestem animowcem, tak mam na myśli ciebie, Kałach. Ja nim nie jestem, po prostu nie mogę bezczynnie patrzeć na to, że bezbronni, wolni ludzie czerpią. Po drugie, do sojuszu STR oficjalnie dołącza MiedzyFałdówka, czyli już trzeci członek ostatniego bastionu wolności. Po trzecie, od tajnych agentów, którzy oficjalnie nie współpracują z nami, dostałem dwie informacje, jedna odnośnie tego, że Susi Central chce po animowcach poddusić innych, a druga to tajne nagranie z Mandżurii. Po czwarte, to partyzancka STR drastycznie się rozrasta, dzięki czemu będziemy mogli efektywniej zwalczyć tyranię Susi Central. To tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że osoby, które są wgapione w Susi Central, przejrzą na oczy i zaczną walczyć z jego tyranią. Za wolność.